Siemanko, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj Wam pokażę, jak zarobić przez internet. A więc pierwszym krokiem będzie wejście na stronkę sh.st. Ta stronka polega na tym, że skracamy linki i gdy ktoś wejdzie w ten nasz skrócony link, my zdobywamy za to pieniądze. Oczywiście nie są duże te pieniądze, ale gdy dużo osób będzie w takie linki wchodzić, to na pewno niezła sumka nam się uzbiera. Gdzie możemy rozsyłać takie linki? No na pewno przykładowo na Facebooku, tak, swoim znajomym. Jeżeli chcemy na większą skalę to zrobić, to no w jakichś kafejkach internetowych czy w miejscach, gdzie dużo jest internautów. Przykładowo weźmy sobie stronę Google. Tu mamy taką stronę Google, tak? Shorten URL and get paid. Wpisujemy tutaj sobie Google, czyli to jest ten link, który chcemy skrócić. Oczywiście to jest przykład, bo możemy tutaj dać na przykład link do YouTube'a, Instagrama, obojętnie, naprawdę to może być dowolny link. Klikamy shorten, pojawia nam się taki link skrócony, oczywiście możemy go skopiować. Your link has been copied, więc co się stanie, jeśli wejdziemy w ten link? Oczywiście załaduje nam się ta stronka. Musimy poczekać w prawym górnym rogu 5 sekund. Pojawia nam się na środku ekranu taka reklama. Oczywiście za każdym razem jest ona inna. O, i tu był jakiś dźwięk w tej reklamie. I oczywiście przechodzimy do tej strony Google. I oczywiście nam nalicza to. No mi teraz nie naliczyło, ponieważ ja sam nie mogę zarabiać. Dopiero jakbym komuś znajomemu wysłał, to wtedy bym dostał pieniądze, bo to idzie od IP, tak? Że no mają zabezpieczenia, żebyśmy sami tak po prostu nie oszukiwali. Czy można dużo tu zarobić? No, ja szczerze wam powiem, że 10 dolarów mam już tu wypłacone. Przejdźmy sobie do Withdraw. Tu mam napisane, że 10 dolarów zdobyłem. Mam napisane, że wypłaciłem to, więc jak widzicie, no można tu zarobić. Mamy do wyboru oczywiście języki, no jest tylko angielski, oprócz tego hiszpański, ruski, rosyjski, <laughs> przepraszam. Więc mam nadzieję, że pomogłem Wam odpowiedzieć na pytanie, czy można zarobić przez internet. Oczywiście to jest taka opcja, no za dużo oczywiście nie zarobimy, ale jeżeli robimy to na bardzo wysoką skalę, no to oczywiście możemy zarobić tam parę złotych. <clears throat> No jak widzicie, 10 dolarów to tak w przeliczeniu na dzień dzisiejszy to jest jakieś 30-35 zł.
No i podsumowując, bierzemy jakiś popularny link, który według nas może kogoś zainteresować. Wklejamy go tutaj w to pole Shorten URL and Get Paid. Klikamy Shorten, kopiujemy ten skrócony link, rozsyłamy znajomym i tu mamy statystyki. Ostatnie 7 dni przykładowo sobie wybieramy. Tu mamy 19 styczeń, 20 styczeń, 21 i tu mamy takie ogólne statystyki, ile osób nam w danym dniu weszło. Według mnie to jest naprawdę dogodne rozwiązanie, ponieważ możemy zauważyć, czy nasze sposoby rozsyłania tych linków wychodzą na plus czy na minus. Więc mam nadzieję, że Wam pomogłem. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę i nie zapomnijcie oczywiście subskrybować mój kanał po więcej poradników. Cześć!